W faktach kontrowersje wokół świetlówek kompaktowych, które zgodnie z unijnymi wymogami zastąpiły zwykłe żarówki. Świetlówki budzą niepokój, bo zawierają rtęć. Czy jest się czego bać? Sprawdzała Anna Tus.
W internecie można znaleźć film Żarówkowi ściemniacze, który na pomyśle zastąpienia tradycyjnych żarówek świetlówkami z rtęcią nie pozostawia suchej nitki.
Takich jak właśnie świetlówka kompaktowa.
Żeby się dowiedzieć, czy jest się czego bać, najpierw odwiedziliśmy to laboratorium na Politechnice Wrocławskiej, gdzie bada się właściwości światła.
No, mamy przykład świetlówki kompaktowej, czyli zazwyczaj ona jest skonstruowana w postaci takich rurek pokrytych substancją luminoforem, która, luminoforem, która średnio to jest dwa do trzech miligramy rtęci.
Jak mówi kierownik laboratorium, ilość rtęci w świetlówce jest niewielka. To jest dużo czy mało?
W porównaniu z termometrem rtęciowym, no to to jest praktycznie stukrotnie mniejsza wartość.
Ale warto zachować ostrożność. Rtęć zamknięta w świetlówce nie szkodzi, gorzej, gdy wydostanie się na zewnątrz.
Rtęcią możemy zatruć się zarówno przez drogą jakby oddechową, jak i drogą pokarmową, czyli związki rtęci, które połkniemy, ale także przez tak zwane pary rtęci.
A rtęć paruje już w temperaturze pokojowej.
Rtęć. Jeden z najpiękniejszych i najniebezpieczniejszych pierwiastków na Ziemi.
Dlatego jeśli świetlówka się stłucze, należy jak najszybciej wywietrzyć pokój i zabrać się za sprzątanie.
Niewiele osób zdaje sobie jednak sprawę, jak ogromny wpływ może mieć na nasze zdrowie.
Zamiast odkurzacza używamy wilgotnej ścierki i gumowych rękawiczek.
Delikatnie tą wilgotną ścierką zbieramy wszystkie pozostałości, umieszczamy je w tym plastikowym, umieszczamy je w plastikowym worku. Dokładnie wycieramy podłogę, następnie również tą ścierką, którą usuwaliśmy te, te pozostałości, również umieszczamy w tym plastikowym worku. Do tego worka wrzucamy również nasze rękawiczki.
Pozostałości trzeba wyrzucić do specjalnego pojemnika, tak jak wszystkie zużyte świetlówki.
W większości sklepów wielkopowierzchniowych, jak też w marketach budowlanych, zazwyczaj przy wejściu stoją takie pojemniki.
Zużytą świetlówkę można też oddać w sklepie w czasie kupowania nowej albo wyrzucić w punkcie selektywnego zbierania odpadów komunalnych. To samo dotyczy baterii, które również mogą zawierać rtęć. Wrocław, Anna Tus.